Zefka po 8 kolejkach w piątej lidze wciąż pozostaje niepokonana. W ostatnią niedzielę września podopieczni Michała Giecza zremisowali 1-1 z beniaminkiem LKS-em Jankowy 1968. Pojedynek miał wyrównany przebieg i końcowy wynik wydaje się być sprawiedliwym. Wynik spotkania dopiero w 57 minucie otworzył Fabian Markowski i wydawało się, że Zefce uda się utrzymać prowadzenie do samego końca. Tak jednak nie było. Na 3 minuty przed końcem podstawowego czasu gry do remisu doprowadził Rafael Bedoya.
No, mecz miał dwa oblicza praktycznie, kurczę, prowadziliśmy w różnicą jednej bramki, mogliśmy to dotrzymać do końca, lecz gdzieś tam błąd przytrafił się jednemu z naszych zawodników. Straciliśmy bramkę i mecz skończył się remisem.
Wydaje mi się, że remis jest adekwatnym wynikiem do tego meczu. My mieliśmy swoje setki, które powinniśmy trafić. To jest kolejny mecz rzędu, gdzie nie strzelamy i nie zdobywamy 3 punktów. Trochę to już się robi denerwujące, ale mam nadzieję, że z czasem wyniki przyjdą. A Zefka też miała swoje sytuacje, coś tam się udało obronić i z liderem remis to też jest sukces.
Na pewno ciężki mecz, przeciwnik postawił ciężkie warunki, no ale przeważaliśmy, jak mam być szczery. Gdzieś no w końcówce zabrakło koncentracji, głupio stracona bramka i tracimy przez to punkty. Chociaż wiadomo, trzeba remis szanować, lecz myślę, że ten mecz był do wygrania.
Zefka po tej kolejce spadła na drugie miejsce w tabeli. Fabian Markowski przyznał, że w klubie panuje bardzo dobra atmosfera.
Myślę, że jesteśmy nakręceni bardzo dobrze, tak pozytywnie. Jesteśmy pewni siebie, wierzymy w swój zespół przede wszystkim. Tak mówię, mocna ekipa i jedziemy po swoje.
Już w najbliższą sobotę Zefka uda się na mecz do Pinsel Peter Krobianki Krobia.